Hejka, z tej strony Radiusz, kanał Dart Almost Lord. Słuchajcie, miesiąc temu, około miesiąc temu popełniłem dwa filmy. Jeden o tych y, figurkach pierwszych y, Boby Fetta zero zero dwa i kolejne. Y, drugi filmik o jego wiernym towarzyszu, czyli o Hanie Solo w karbonicie tej pierwszej wersji. Też pokazałem tam kilka różnych odmian tego Hana Solo. I obiecałem wtedy, że te filmy będą miały swoją kontynuację, że zrobię kolejne filmy o Bobie i kolejne filmy o figurkach w karbonicie. No i dlatego między innymi dzisiaj się spotykamy. Dzisiaj sobie opowiemy o figurce, kolejnej figurce Boby Fetta. To jest ta figurka, numer na Bricklinku dwieście siedemdziesiąt dziewięć i to jest rok dwa tysiące dziesiąty. Natomiast zanim zaczniecie oglądać ten odcinek, to zachęcam, jeżeli nie oglądaliście, obejrzeć te dwa poprzednie, czyli o tym Boba Fetcie z dwa tysiące drugiego, z dwutysięcznego i, i Hanach Solo, tych pierwszych w karbonicie, bo będzie troszeczkę nawiązań, ja już nie, nie będę się powtarzał, więc zachęcam, jeżeli nie oglądaliście, w tej kolejności dokładnie to obejrzeć. Najpierw te dwa filmy sprzed miesiąca, a potem dopiero ten. Natomiast, okej, okay. Nie spotykamy się tu bez powodu, ponieważ tradycyjnie, no pewnie stali oglądacze, jest takie słowo oglądacze? Osoby oglądające moje, moje filmy spodziewają się już, że powiem, że ta figurka ma wersję. Okej, jak najbardziej ma. Wersja podstawowa, czyli ta figurka, którą tutaj widzicie, ukazała się w dwa tysiące dziesiątym w trzeciej wersji Slave'a. W dwóch pierwszych była ta poprzednia, poprzedni Boba Fett, to był dwutysięczny i dwa tysiące szósty rok. Tam były te Boba Fetty tego pierwszego starego typu. dwa tysiące dziesiąty to jest trzeci Slave, trzecia wersja Slave'a z tą oto figurką. Ona nie jest dużo większa od drugiej wersji, bo przypominam, ta pierwsza wersja to był taki yy, Slave'ik. Ja to, ja to wtedy ja to tak nazywam, bo on miał sto kilka elementów. Drugim już miał tam pięćset kilkanaście, natomiast ta trzecia wersja Slave'a z dwa tysiące dziesiątego to jest prawie sześćset elementów, pięćset sześćdziesiąt tam kilka. Jakbyście jej szukali, to ona ma numer, to jest końcówka osiemdziesiątek, czyli osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, bodajże siedem. Ale no do, do sprawdzenia. Jeżeli coś, to tutaj gdzieś pewnie się pojawi prawidłowy. Ale wydaje mi się tak, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt siedem. E, Okej.
Natomiast to, co Wam powiedziałem, ta figurka ma wersję. Już pokazuję, o co chodzi. Jak przyjrzycie się tym dwóm figurkom, zobaczcie na zarost. Ta figurka podstawowa ma dosyć taki bujny zarost. No taki powiedzmy, no już powiedzmy tygodniowy. Natomiast ta figurka, druga, druga wersja tej figurki, ona ma taki zarost, no dużo mniej widoczny, taki no powiedzmy dopiero jednodniowy. Gdzie ta figurka wystąpiła? W Slave'ie jedynce, w trzeciej wersji była tylko i wyłącznie ta figurka. Natomiast ta z tym rzadszym zarostem pojawiła się niecały rok później w zegarku. Był taki zegarek do, w dwa tysiące jedenastym. Znaczy tak naprawdę on już się pojawił na święta dwa tysiące dziesiątego, by można by było znaleźć go w sklepach. Natomiast oficjalnie wersję premierę miał dwa tysiące jedenasty. Yy, Chyba po prostu prezent na święta, yy, więc pojawił się, pojawił się w grudniu. No to nieważne. To były stare czasy, ale no, pamiętam jak, jak dziś. Yy, Święta dwa tysiące dziesiąty. Boże, teraz święta dwa tysiące dwudziesty czwarty, czternaście lat temu. Dobra, e, nieważne. E, I słuchajcie, e, przy czym e, oficjalnie i normalnie w tych zegarkach e, z tego początku przełomu dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenasty też e, przeważnie była ta wersja figurki. Natomiast w jakiejś jednej czy dwóch partiach pojawiła się ta wersja z tą rzadszą brodą. E, Nie wiem dokładnie, obstawiam, że albo po prostu musieli gdzieś tam na szybko dodrukować i jak zwykle przy zegarkach te figurki są mniej znaczące, więc no, jakość miała mniejsze y, znaczenie. Ewentualnie y, obstawiam, że mogła być też y, opcja, że y, gdzieś tam kiedyś w przeszłości y, nie wyszła im jakaś partia tych, tych główek. Y, najpierw była odrzucona, a potem stwierdzili, że do zegarków się nada i, y, no i tak wyszło. Więc y, dwie takie podstawowe wersje y, tej figurki to jest figurka ze Slave'a z pełnym zarostem tygodniowym, umówmy się, i figurka z takim jednodniowym zarostem, która była w niektórych partiach zegarka z przełomu dwa tysiące dziesiątego jedenaście. Natomiast no to są dosyć popularne figurki, więc czym Was dzisiaj zaskoczę? Mam, że tak powiem, dwa smaczki w zanadrzu, które myślę są też fajnymi takimi rarytasik-, rarytasikami. O.
Mianowicie, pierwszy rarytasik to jest ta figurka, którą tutaj postawiłem. Yy, zwróćcie uwagę tutaj na jedną rzecz. Na te żółte paski na hełmie. Normalnie Boba Fett i wszystkie Boba Fetty mają z tej strony żółte paski. Tutaj te dwa hełmy mają żółte paski z tej strony. Natomiast ta figurka tutaj ma czysto, a te żółte paski ma z drugiej strony. Co to jest? To jest y, prototyp, y, który y, był w okolicach dwa tysiące dziewiątego roku testowany w fabryce w Billund. No ja już nam nie będę powtarzał. Od jednego z byłych pracowników takie rarytasiki wtedy dostawałem, więc wstępnie tak miała wyglądać, tak miał wyglądać hełm Boby Fetta. Te żółte paski od tej strony miały być. Koniec końców paski wylądowały po drugiej stronie hełmu. Tu mamy paski po jednej stronie, tutaj są paski po drugiej stronie. To jest, to jest prototyp, prototyp tej, znaczy może nie tyle figurki, co, co, co prototyp hełmu. Ostatecznie do produkcji trafiła ta wersja, którą znamy wszyscy, natomiast no to jest taki... W kilku kolekcjach na świecie widziałem to, natomiast nie jest to, że tak powiem, powszechna wersja tej figurki. Więc to jest trzecia wersja tego Boby Fetta. I ostatnia rzecz, którą dzisiaj chciałbym Wam pokazać, to jest też dokładnie ta figurka, tylko że w magnesie. Ta figurka została też jako taki okrągły magnes na lodówkę i ona się charakteryzuje, słuchajcie, jedną rzeczą. Jeżeli sobie popatrzycie na ten okrągły symbol na piersi Boby Fetta, to tutaj jest mniejszy w figurkach, natomiast w magnesie ten okrągły symbol tutaj na piersi jest większy, czyli ten tors magnesowy jest troszeczkę inny niż w tych trzech figurkach. Ok, mm, czyli mamy tak naprawdę Cztery wersje tej figurki, tego odnowionego, że tak powiem, Boby Fetta z roku dwa tysiące dziesiątego. Czyli mamy pełny zarost ze Slave'a, yy, ubogi zarost z zegarka, ale nie wszystkich partii zegarka, prototyp tej figurki yy, z tymi żółtymi paskami po przeciwnej stronie hełmu i na koniec magnes, w którym ten symbol na torsie jest powiększony. Magnesu nie wypakowuję, tak go trzymam, bo no, wyjęcie go z tego opakowania to jest no, mniej więcej trzykrotna strata na e, wartości, więc no, w ten sposób go u siebie eksponuję. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani, jak te trzy figurki wyglądają w gablotce, to zapraszam Was.
Ok. I tak trzy wersje tej figurki o numerze bricklinkowym, przypomnę, dwieście siedemdziesiąt dziewięć wyglądają w gablotce. Magnes powędrował do szuflady, ale też go gdzieś tutaj chyba muszę wrzucić do gablotki. Jednak chyba trzeba go będzie odpakować. Natomiast tutaj, tam w głębi, po środku widzicie tą wersję z tą rzadszą brodą, tą wersję zegarkową tak zwaną, ja to tak przynajmniej nazywam. Tutaj macie tą wersję z pełnym zarostem, podstawowy wariant, najpopularniejszą wersję tej figurki. Natomiast tutaj po przeciwnej stronie jest ta wersja prototypu, w której te paski są po drugiej stronie hełmu. To wydaje mi się, że jest to najrzadsza wersja tej figurki S W zero dwa siedem dziewięć. No i słuchajcie, no to tyle o tej jednej tak naprawdę figurce. Jeżeli Wam się podobało, a nie zasubskrybowaliście jeszcze mojego kanału, to zachęcam. Zapraszam do obejrzenia tych poprzednich filmów o Bobie Fetcie i Hanie Solo w Karbonicie, czyli tych wersjach z roku dwutysięcznego. No i zachęcam do oglądania moich kolejnych filmów, gdzie jak zwykle same autentyczne fakty z galaktyki Lego Star Wars. To tyle na dziś. Hejka!